Naszej technologii nie zauważysz na co dzień. Pozostaje w ukryciu. Do momentu, aż inne rozwiązania zawiodą. To, co niewidoczne na pierwszy rzut oka, to najnowsza technologia, która czuwa. Bo naszą pasją jest światło, a celem bezpieczeństwo. Najwyższej jakości design w połączeniu z zaawansowaną technologią świetlną wspomagają nawet najbardziej wymagające projekty. T M Technologie to najnowocześniejsze rozwiązania techniczne i wyspecjalizowany park maszynowy. Na linii automatycznego montażu powstają tysiące urządzeń elektronicznych dziennie z szybkością ponad pięćdziesięciu tysięcy elementów na godzinę. Każdy moduł elektroniczny jest precyzyjnie sprawdzany przez automatyczną inspekcję optyczną. Wdrażając nowe produkty oświetlenia awaryjnego, poddajemy je wielomiesięcznym testom, gwarantującym bezpieczeństwo i niezawodność każdego dnia. Zrobotyzowany park maszynowy T M Technologie powstał tylko w jednym celu – produkcji najwyższej jakości oświetlenia awaryjnego. Całość procesów produkcyjnych spełnia wymagania międzynarodowej normy I S O dziewięć tysięcy jeden, zapewniając najwyższy standard produkcji. Wszystkie rozwiązania tworzymy z dbałością o najmniejszy detal na każdym z etapów produkcji. Nasi wyspecjalizowani pracownicy składają ręcznie gotowy produkt, gwarantując najwyższą jakość i dbałość o każdy detal. Tak przygotowany produkt trafia z naszego magazynu w najdalsze zakątki świata, by stać się częścią systemu oświetlenia awaryjnego, który gwarantuje bezpieczną ewakuację z budynku. W ten sposób nasi klienci mogą cieszyć się niezawodnością i najwyższą jakością naszych produktów. Technologia, design, innowacja. Bo jest tylko jedna droga. T M Technologie.